Powiedz babci Danusi, co ty wczoraj jadłaś? Mieliśmy indyka. Jadłaś indyka czy nie? Dali ci? O, siadaj. Dali ci indyka? Nie. O, nie dali ci indyka? A ciasto ci dali jakieś? Dali ci ciasto? Wszystko sami zjedli? A co tobie dali? A może dali tobie cukiereczka? Dali ci cukiereczka? Nie? Tylko mleko? Nie. Tylko mleko. A wyjmij paluszkę, babcia Danusia nie będzie lubiła tego. Tylko mleko ci dali? No niedobre, te w gości przyjechała, a oni dziecku tylko mleczko dali, tak? Ty w gości na indyka... Ty w gości na indyka przyjechałaś, a oni ci tylko mleko dali. To dziadek Jarek przyjedzie, to wleje w dupę wszystkim. Dziecku nie dali indyka. Hej, niebieskie oczy. A pokaż zęby, widać? Pokaż zęby. Nie? No to nie. No nie, no nie, no nie.